Zbyt piękny, aby pozwolić mu odejść. Chciałbym powiedzieć, że właśnie tymi słowami mogę opisać testowane dzisiaj auto, ale to niestety nieprawda. Subaru BRZ znika z europejskiego rynku, a więc spieszcie się, bo w salonach możecie znaleźć ostatnie egzemplarze modelu, który z Europy znika na dobre. BRZ znamy od 2012 roku, kiedy zaprezentowano światu pierwszą generację tego modelu. Obok mnie stoi druga generacja, która do sprzedaży trafiła w 2021 roku. Konstrukcja była opracowywana we współpracy z Toyotą, a więc BRZ jest kuzynem technologicznym modelu GR86, ale tylko kuzynem, a nie bliźniakiem. Konstruktorzy obu marek mieli trochę wolnej ręki na przykład w temacie zawieszenia, przez co w prowadzeniu, szczególnie na torze, oba modele mogą się od siebie troszkę różnić. Los tych modeli na naszym kontynencie od samego początku stał pod bardzo dużym znakiem zapytania. Subaru i Toyota długo utrzymywały, że druga generacja ich małego, dwudrzwiowego coupe w ogóle nie trafi do Europy. Ten stan rzeczy na szczęście udało się przełamać, jednak od samego początku było wiadomo, że oba modele nie pozostaną w Europie na długo. I faktycznie, wraz z nadejściem roku 2024 w życie weszły nowe normy GSR, przez które każde nowo rejestrowane auto musi seryjnie posiadać szereg systemów asystujących. Adaptacja kilku z nich w BRZ-cie wymagałaby m.in. znacznego podniesienia linii dachu, a więc dużych i zbyt kosztownych zmian w całej strukturze nośnej samochodu. Skończyło się to tym, że oba modele muszą z Europy zniknąć, a w salonach pozostały dosłownie ostatnie sztuki modelu, który w jednej i w drugiej marce przechodzi do historii jako jeden z najkrócej oferowanych na europejskim rynku. Pojazd śmiało można było opisać jako analogowe auto na cyfrowe czasy. Recepta na analogową przyjemność z jazdy jest bardzo prosta. Napęd na tył, sztywna karoseria, niski środek ciężkości i wybitnie niska masa własna. Takowa wynosi zaledwie 1275 kg, a więc jest to oficjalnie najlżejsze czteroosobowe coupe, jakie rzutem na taśmę można jeszcze kupić. Do tego dorzućmy wolnossącego boksera o pojemności 2,4 litra i mocy 234 koni. To wszystko opakujmy w niewielkiej rozmiarami karoserii i voilà! Otrzymujemy perfekcyjny generator uśmiechu na twarzy.
Pochylając się nad jego wymiarami, BRZ ma 426,5 cm długości, 257,5 cm rozstawu osi i 177,5 cm szerokości. Do tego momentu wymiary prezentują się podobnie jak na przykład w niedawno testowanej Skodzie Kamiq. Oczywiście zupełnie inna jest tutaj wysokość karoserii, która w przypadku BRZ wynosi 131 cm i to już jest liczone z płetwą rekina na dachu. Zupełnie inne są też proporcje, bo tutaj to jest istny majstersztyk. Długa maska, daleko do tyłu odsunięta kabina, pięknie poprowadzona linia dachu, no finezja, fantazja, istna uczta dla oka. Ciekawe jest też to, że sam design tego pojazdu nie prezentuje się wcale jakoś wybitnie agresywnie. Nie mamy agresywnie nastawionych reflektorów, lawiny ostrych linii na karoserii, a w tylnym zderzaku na przykład nie zauważymy dyfuzora. Zamiast nich mamy sporo obłości, ładnie zarysowane bioderka, brak fejkowych wylotów powietrza oraz w zasadzie jedno, choć bardzo wyraźnie zarysowane przetłoczenie na progach drzwiowych. Jest też ładnie zadarta ku górze klapa bagażnika, rzucający się w oczy wydech i przepiękne grafitowe felgi. Dołóżmy wyrazisty niebieski lakier, który dostępny był tylko w Subaru i mamy naprawdę piękny samochód. Pytanie, które należy sobie zadać, to ilu osobowy jest to pojazd, bo homologacja to jedno, a rzeczywistość to drugie. Ja bym to opisał jako układ dwie osoby dorosłe plus dwa miejsca awaryjne, najlepiej do tego dla dzieci. Pakujemy się do środka. Dwa miejsca awaryjne, jak powiedziałem. Dobra, klapuciamy się. Tu jest fotel ustawiony pode mnie, 1,76 m. Widzicie, ile tej przestrzeni jest? Tyle, co kot napłakał. Tutaj stwierdzam, że ktoś może mieć troszkę ciaśniej na nogi z przodu. No i tam palec mieszczę. Na stopy prawie nie mam wcale miejsca, bo ten fotel jest bardzo nisko zamontowany. One są wciśnięte i nie mogę nimi nawet poruszać. Nad głową zresztą też. Moja głowa styka się z szybą, co też jest takie trochę dziwne. Przypominam, 1,76 m wzrostu, ja nie jestem wcale koszykarzem. Z drugiej strony są jakieś pozytywy. Z tyłu mogę się poczuć, jakbym jechał w aucie z szklanym dachem. Szklany dach dosłownie styka się z moim czołem, ale mogę patrzeć podczas jazdy w gwiazdy. Do pierwszej nierówności, kiedy uderzę czołem o tą szybę i stracę przytomność. Tu z tyłu nawet nie ma zagłówków. Dobra, wiemy, że jest ciasno, ale czy mamy jakieś udogodnienia? Mamy tak, podłokietnik pod prawym łokciem, plastikowy, twardy. Pod lewym łokciem też mamy coś, co przypomina podłokietnik, takie wyprofilowanie konsoli centralnej. I tyle, więc wychodzę stąd. Taka ciekawostka, którą teraz zauważyłem. Z tyłu mamy isofiksy, czyli jakbyśmy chcieli, to możemy z tyłu zamontować fotelik z dzieckiem.
Materiały w zdecydowanej większości są twarde, w mniejszej, nawet nie miękkie, ale takie udające alkantarę. Jeszcze jeden mamy materiał, który troszkę jest miękki, to jest ta tutaj skórka na drzwiach. Za to wszystkie są naprawdę świetnie zmontowane. To auto możemy maltretować, szaleć na torze, nic tutaj nie skrzypi, jest naprawdę idealnie. Mamy za to sporo smaczków stylistycznych, jak aluminiowe nakładki na pedały, ładna kierownica, czy sporo czerwonych elementów, jak paski czy przeszycia. Super natomiast, że mamy fizyczne przyciski i pokrętła, które z łatwością jesteśmy w stanie odnaleźć, nawet bez znaczącego odrywania wzroku od jezdni. Fotele pokryte mikrofibrą są prawdziwie sportowe, mają obłędne wyprofilowanie boczne. Nie są za bardzo obszerne, więc bardziej rosłe osoby powinny się w nich na początku przymierzyć. Niemniej świetnie trzymają ciało w zakrętach i są bardzo twarde. To jest świetne na torze, ale jednocześnie jest to pewnego rodzaju minus, kiedy tym autem śmigamy na co dzień. Trzeba też pamiętać, że tak mocno wyprofilowane niemalże kubełki oraz tak niska pozycja za kierownicą to nie oznacza łatwości przy wchodzeniu i wychodzeniu do auta. Tutaj naprawdę trzeba się trochę wygimnastykować, żeby zająć miejsce i z powrotem wyjść na wolność. Szkoda tylko, że zabrakło w nich regulacji podparcia lędźwiowego. Pozycja za kierownicą jest typowo sportowa, siedzimy niemalże tuż nad ziemią. Ogólnie kabina nie jest zbyt obszerna, zdaje się u nas bardzo mocno otulać z każdej strony. Nad głową co prawda mam, no nawet powiedzmy 6 palców wolnej przestrzeni, ale przypominam, mój wzrost to 1,76 m. W jakiejś recenzji wyczytałem, że dźwignia hamulca ręcznego na tempomacie komuś wbijała się w udo. Znaczy nie wiem, no może jakbym był trochę wyższy, to faktycznie mogłoby mi to przeszkadzać, ale przy moim 1,76 m nie zwróciłem na to uwagi, a robiłem tym autem już trasę z Krakowa do Katowic, więc troszkę na tempomacie już jeździłem. Zauważycie też od razu, że tutaj niemalże nie ma podłokietników, co jest świetne podczas szybkiej szarży po zakrętach, bo absolutnie nic nie ogranicza tutaj naszych ruchów, ale odrobinę może to męczyć, kiedy jedziemy w dłuższą trasę autostradową. Fajne są zaczepy na fotelach do trzymania pasów bezpieczeństwa. To jest naprawdę wygodna rzecz przy tak długich drzwiach i tak bardzo oddalonych do tyłu słupkach B. Mamy cyfrowe zegary, które zmieniają swoje grafiki, kiedy przejdziemy w tryb track, a więc taki tryb typowo torowy. Trudno im coś zarzucić, bo są całkiem ładne, wzorowo czytelne, mają jakieś minimalne animacje, kiedy uruchamiamy zapłon, choć obrotomierz w trybie track może na początku wymagać chwili do przyzwyczajenia. Niemniej, może akurat zabrzmi to dziwnie, ale akurat do tego konkretnego samochodu według mnie troszkę bardziej pasowałyby normalne, analogowe zegary z jakimś sportowym cyferblatem. Ale okej, na takie rzeczy można przymknąć oko, jak na cyfrowe zegary i tak prezentują się całkiem sportowo.
Multimedia po prostu są, one są poprawne, bardzo mocno przypominają mi multimedia, które mieliśmy w dotychczasowych modelach Subaru, na przykład do niedawna w modelu XV. Jeśli multimedia te przypominają stację na przykład z XV, no to niestety, ale mamy tutaj również nieco czasami zbyt wychudzone fonty, ale akurat w takim aucie czepiać się multimediów to aż trochę nie wypada. Grafiki może nie są jakieś najbardziej wyszukane, ale też trudno im coś szczególnie zarzucić. Mamy Android Auto, co prawda tylko i wyłącznie na kabelku, ale jest i nie zrywa. Natomiast wspominając o Android Auto, od razu muszę zwrócić uwagę, że w tym samochodzie trochę brakuje miejsca na smartfona, bo tutaj w tym centralnym schoweczku mamy dwa cup holderki, przynajmniej mój Samsung S20 FE nie za bardzo się tutaj chce mieścić. Bardzo muszę na wcisk tutaj to wszystko chować. Mamy za to kamerę cofania o po prostu wystarczającej jakości, może nie fenomenalnej, ale na pewno wystarczającej. Mamy skręcające się linię, kiedy skręcamy koło kierownicy. To jest fajna rzecz, bo mamy bardzo mocno pochyloną tylną szybę i bardzo wysoko zawieszoną dolną krawędź szyby, więc z kamery cofania naprawdę w tym aucie się korzysta. Schowki w tego typu samochodach chyba nie są najbardziej istotnym elementem, bo tutaj jest ich niewiele. Mamy co prawda typowy schowek przed pasażerem, ale poza nim płytkie kieszonki w drzwiach, jakieś maleńkie dosłownie cup holderki. No i tyle. Nawet nie ma co się za bardzo rozwodzić. O, ale jest lampka w daszkach przeciwsłonecznych. Czarna podsufitka sportowa, bardzo ładnie wygląda. I widoczność, która jak na tego typu samochód jest całkiem niezła. Raczej nie miałem tutaj sytuacji, żeby coś mi się ukryło, na przykład za słupkiem A. Jedyne, co może Wam troszkę ukrywać rzeczywistość, to lusterka zewnętrzne, które są dość wysoko zamocowane, więc czasami za nimi może się ukryć na przykład jakiś pieszy na pasach. Poza tym jest ok, jest taki spartański, sportowy charakter, pasujący do reszty, pasujący do prowadzenia. Patrzę na dźwignię hamulca ręcznego, jak ona się wysoko podnosi. Wie pan co, no fajne auto, fajnie się jeździ, ale nie kupię, bo ma za mały bagażnik. O BRZ-cie nie powiedział nikt nigdy. Kufer w takim samochodzie ma drugo, o ile nie trzeciorzędne znaczenie, ale chociaż dla zasady muszę o nim wspomnieć. I powiem tyle, że bagażniko plecaczek o pojemności 237 litrów jest mały, ale wystarczający. Dlaczego? Ano dlatego, że gdy opuścimy oparcie foteli, to zmieścimy tutaj 4 felgi z oponami z tego pojazdu, więc jak chcecie wziąć dodatkowy komplet kół na tor, to się da. Do opuszczenia oparć służą m.in. wygodne paski, do których mamy dostęp z poziomu bagażnika, co jest bardzo wygodnym, praktycznym rozwiązaniem. Nie musimy za każdym razem przychodzić do kabiny, bo tam jest klaustrofobicznie, możemy to zrobić z tego miejsca, więc super. Mamy też super mały otwór załadunku, nie mamy haczyków, nie mamy gniazd USB, mamy jedno źródło światła, niemal idealnie po środku górnej ściany bagażnika. No ale że to nie jest auto do przewozu pralek, to zamknijmy tą klapę i zerknijmy pod tą ważniejszą pokrywę.
Nie ma żadnych teleskopów, ale skarżyć się nie będę, ta maska jest naprawdę ultra leciutka. I przejdźmy do silnika. Jest nim wolnossący czterocylindrowy bokser o pojemności 2,4 litra, generujący 234 konie przy 7000 obrotów na minutę. Jak na wolnossaka ciekawszy jest według mnie moment obrotowy, który wynosi 250 Nm i to nie przy 6,5 tysiąca obrotów na minutę jak w pierwszej generacji, ale już przy 3700 obrotach na minutę. Motor wykorzystuje ten sam blok co w pierwszej generacji, ale jego pojemność została zwiększona z 2 litrów do 2,4 litra przez zwiększenie średnicy cylindrów z 86 do 94 mm. Zmian konstrukcyjnych jest oczywiście dużo więcej, bo mamy cieńsze tuleje cylindrów, zoptymalizowany płaszcz wodny czy pokrywy zaworów z materiału kompozytowego. Jest także inny kształt komory spalania, czy co najważniejsze, wzmocnione korbowody. Bardzo ciekawy element konstrukcyjny jest zapowiadany przez tajemniczy napis D4S. Oznacza on wtrysk paliwa, który tutaj jest zarówno pośredni, jak i bezpośredni. Mamy tu więc zalety z obu rodzajów wtrysku, bo poza zmaksymalizowaną efektywnością, pośredni działający przy niskim i średnim obciążeniu i bezpośredni działający przy wysokim przez swoje właściwości chłodzące dla cylindrów, nie grozi nam też zbieranie się nagaru na zaworach ssących czy na kolektorze dolotowym, a więc obniżanie efektywności silnika wraz z upływem kolejnych tysięcy kilometrów. Pierwszą setkę mamy tu zobaczyć w 6,3 sekundy, a prędkość maksymalna wynosi 226 km na godzinę. A jak to jeździ na drogach publicznych, ale również i na torze? Jak gigantyczny uśmiech wywołuje jego prowadzenie? Co w jego prowadzeniu może nas irytować? Jak świecą jego reflektory LEDowe? Oraz najważniejsze, ile kosztują ostatnie nowe sztuki tego modelu na naszym rynku? Przekonacie się wkrótce w drugiej części testu.